Dzisiaj przyjrzymy się pięciu najpopularniejszym memecoinom, które mogą mocno urosnąć jeszcze w maju. Wczoraj Twitterem zatrząsł pewien dzieciak, który by rozpromować swojego memecoina Live with Mom na streamie pokazywał mamę. Jak widzicie, dzieją się dziwne rzeczy, a ja oczywiście nie będę wam przedstawiać opcji inwestowania w patologię. Zresztą token już poleciał zaryć beton. Pamiętaj oczywiście, że ten film nie jest poradą finansową. Zawsze wykonuj własne badania. No i oczywiście obserwuj nas po regularne analizy rynku. A linki do tych projektów znajdziecie w opisie kanału i w opisie filmu. Nie przedłużając. Pierwszym tokenem na naszej liście jest Dogeverse. Zrobił już furorę w sektorze monet memowych, zbierając w przedsprzedaży ponad trzynaście milionów dolarów, tym samym ugruntowując swoją pozycję poważnego gracza na rynku. To naprawdę imponujące pozyskanie kapitału nie tylko sygnalizuje odporność na obecne warunki rynkowe, ale także wciąż przyciąga nowych inwestorów. A co ich wyróżnia? Na pewno jest to wielołańcuchowość. Można powiedzieć, że korzystają z sukcesu Wormhole. Dogeverse jest kompatybilny z kilkoma głównymi blockchainami. Z Ethereum, B N B Smart Chain, Polygon, Avalanche, Base oraz Solana. Tym samym maksymalizują zasięg i płynność. Kompatybilność z wieloma łańcuchami to coś, na co czekaliśmy wiele lat, by nie uzależniać się wyłącznie od Ethereum i ich ceny za gaz. Jak widzicie, na Twitterze mają już dwanaście tysięcy followersów. Wspierany przez solidną społeczność motywowaną atrakcyjnym programem stakingu. I tak jak widzicie, stakując nasze tokeny możemy zyskać nawet osiemdziesiąt cztery procent w skali roku. Aktualnie zastakowano aż dziewiętnaście miliardów tokenów Dogeverse. Jednak oczekuje się, że przedsprzedaż wkrótce się skończy, a więc jeśli interesuje Cię Dogeverse, być może będziesz musiał się pospieszyć. Ale w tym momencie muszę zaznaczyć pewną rzecz, bo jeżeli wpiszecie sobie po prostu Dogeverse w Google, a nie wejdziecie z linku w opisie kanału, to możecie naprawdę paść ofiarą ogromnego skamu, bo mianowicie ani pierwszy, ani drugi, ani trzeci link, ani czwarty link nie są prawdziwymi linkami do tego projektu. Na przykład klikamy sobie w ten projekt i jak widzicie, strona wygląda identycznie. Tylko że ja klikam gdziekolwiek i już mi każe połączyć mój portfel. Jaki będzie tego efekt? Finalnie ani nie dostaniemy żadnych tokenów, a prawdopodobnie wydrenują nam portfel. Więc naprawdę warto być uważnym, no i dlatego polecam linki z opisu. Kolejną monetą memową jest Sealana. Ten projekt wygląda, jakby był poświęcony grubym fokom, ale według mnie głównie jest zainspirowany amerykańską popkulturą.
Bo jeżeli wejdziemy sobie na ich Twittera, który aktualnie dopiero się rozwija, bo mają jedynie sto sześćdziesiąt pięć followersów, to widzicie, że po prostu naśmiewają się z Amerykańców. Ten tutaj ma czapkę od Trumpa, oczywiście mają karabiny i z tego co czytam, uwielbiają chodzić do McDonalda. Ale przyglądając się ich maskotce, od razu na myśl przyszedł mi pewien pan, a mianowicie chodzi o nerda z South Parku. I myślę, że naśmiewanie się z kultury amerykańskiej to jest właśnie punkt zaczepny tego projektu. I tak jak ten nerd, tak i foka marzy o tym, by nie ruszając się sprzed ekranu swojego komputera, stać się milionerem. A więc jeśli to brzmi jak coś, co i tobie chodzi po głowie, Sealana może ci się spodobać. Ma na celu podbić społeczność krypto swoim humorem. Sealana jest na początku swojej przedsprzedaży, a ich cena jest uzależniona od ceny Solany, bo jak widzicie, jedna Solana to jest sześć tysięcy dziewięćset tokenów S I L. A jak widzimy, Solana jest aktualnie w trendzie wzrostowym, także jeżeli cena Solany mocno wzrośnie, to po prostu token Sealana będzie jeszcze droższy. Dlatego możliwe, że warto zainteresować się tym projektem właśnie teraz. A jeżeli chodzi o plotki z Twittera, to z tego co wyczytałam, istnieje taka plotka, że ten projekt jest powiązany z osobami, które stoją za projektem Slerf. Kolejnym projektem jest PAJAMAS Cat. Oto kot, który jako pierwszy pojawił się na YouTube w dwa tysiące piątym roku. Mieliście już wtedy internet, który mógłby obsługiwać YouTube? Ja chyba nie. A więc projekt First YouTube Cat, znany również jako Pajamas, to moneta, która wykazała się imponującą wydajnością w ciągu ostatnich siedmiu dni, a szczególnie w ostatnim miesiącu, bo urośli o ponad sto sześćdziesiąt pięć procent. Podczas gdy szerszy rynek spada, Pajamas odnotował gwałtowny wzrost. Widać, że pomysł podoba się rynkowi. Jako jedna z tysiąca najpopularniejszych kryptowalut, Pajamas pozostaje ryzykowna, ale jej obecna dynamika wirusowa sugeruje dalszy potencjał. Kolejny ciekawy projekt to WienerAI. Wyobraźcie sobie mema i sztuczną inteligencję. Tym samym ten projekt pozycjonuje się w dwóch szczególnie dynamicznych segmentach rynku. Platforma wykorzystuje zaawansowane technologie A I, aby sprawnie analizować zapytania użytkowników i na ich podstawie podejmować optymalne decyzje handlowe, czyli to tak naprawdę trading bot. Za pomocą przyjaznego dla użytkownika interfejsu WienerAI skanuje rynki w poszukiwaniu możliwości inwestycyjnych na giełdach zdecentralizowanych. A więc ten piesek to tak naprawdę znacznie więcej niż kolejna bezużyteczna moneta memowa. I tak jak widzicie, za stakowanie aktualnie można zyskać nawet ponad tysiąc procent w skali roku. Ale tak jak w większości przedsprzedaży, cena tego tokena będzie rosła z każdym nowym etapem, bo tak jak widzicie tutaj <laughs> muszę zaznaczyć, że jeżeli mamy coś takiego jak licznik, to tutaj zobaczcie, że to jest licznik do następnego wzrostu ceny, a nie do listingu. Oczywiście kiedyś listing nadejdzie, ja nie wiem kiedy, ale ten licznik odnosi się do licznika do następnego etapu cenowego w przedsprzedaży.
Skoro cena rośnie, pierwsi użytkownicy lgną do tego projektu i już dziś zainwestowali niemal milion dolarów. Ostatni na naszej liście jest Brett. Mimo że obecnie jest słaby i w zeszłym tygodniu zanotował czterdziestoprocentową stratę, ta obecna słabość może jednak stanowić okazję inwestycyjną, albo jak kryptoentuzjaści nazywają, promocją. Zwłaszcza że Brett jest nadal uważany za jedną z najgorętszych monet memowych na łańcuchu Base. Brett w odróżnieniu od wielu memecoinów cieszy się szeroką akceptacją na licznych scentralizowanych i zdecentralizowanych giełdach, także prawdopodobnie wciąż warto interesować się tym projektem. I właśnie Brettem zamykamy naszą listę. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych aktualizacji. Pamiętaj, że monety memowe oferują zarówno ryzyko, jak i możliwości. Zawsze ważne jest, aby przeprowadzić własne badania przed inwestycją. Kontrowersyjna faza rynkowa może jednak zaoferować nieoczekiwane możliwości. Do zobaczenia następnym razem.